Witamy Państwa serdecznie. Dziś spotykamy się w teatralnej kawiarence, aby wspomnieć osobę Jana Pawła drugiego, jego nauczanie i życie pełne wiary, nadziei i miłości.
Zapraszamy na czas refleksji i wyciszenia, ale także czas humoru, bo takie było życie Jana Pawła drugiego. A spotkanie poprowadzi Milena
oraz Klaudia.
Kim był Jan Paweł drugi? Kim był ten człowiek, któremu cały świat towarzyszył modlitwą w drodze do domu Ojca, a smutek i żal po jego śmierci wyrażali ludzie prości, znani politycy i przywódcy religijni?
Klaudio, szukajmy odpowiedzi na to pytanie, ale na początku wsłuchajmy się w słowa poematu Juliusza Słowackiego o słowiańskim papieżu, który został napisany pod koniec życia wieszcza w tysiąc osiemset czterdziestym ósmym roku, a brzmi jak proroctwo.
Słowa tego utworu usłyszymy w formie piosenki, którą opracowała Magda Anioł, a wykona ją dla nas Amelka.
Pośród niesnasku Pan Bóg uderza ogromny dzwon. Dla słowiańskiego oto papieża otwarty tron. Ten przed mieczami tak nie uciecze, jak ten Włoch. On śmiały jak Bóg pójdzie na miecze, świat mu to proch. A trzebaż mocy, mocy, byśmy tak pański dźwignęli świat. Gdzież oto idzie, idzie papież słowiański, ludowy brat. Twarz jego słońcem rozpromieniona, lampą dla sług. Za nim rosnące pójdą plemiona, światło gdzie Bóg. Na jego pacierz i rozkazanie, nie tylko lud. Jeśli rozkaże, to słońce stanie, bo moc to cud. A trzebaż Mocy, mocy, byśmy ten pański dźwignęli świat. Więc oto idzie, idzie papież słowiański, ludowy brat. Oto już leje balsamy świata do naszych łoń. Kupiec aniołów kwiatem umiata dla niego tron. O rozda miłość, jak dziś mocarze rozdają broń. Sakramentalną mocą pokaże świat wziąwszy w dłoń. A trzebaż mocy, mocy, byśmy ten pański dźwignęli świat. Więc oto idzie, idzie papież słowiański, ludowy brat. On przez narody uczyni bratnie, wydawszy głos, że duchy pójdą w cele ostatnie przez ofiar stos. Moc mu pomoże sakramentalna narodów stu, że praca duchów będzie widzialna przed trumną tu. A trzebaż mocy, mocy, byśmy ten pański dźwignęli świat. Więc oto idzie, idzie papież słowiański, ludowy brat. A trzebaż mocy, mocy, byśmy ten pański dźwignęli świat. Więc oto idzie, idzie papież słowiański, ludowy brat.
Marzenia wieszcza o słowiańskim papieżu spełniły się w pamiętnym roku dwóch konklawe w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku szesnastego października. Posłuchajmy.
Zwiastuję wam radość wielką. Mamy papieża. W osobie najdostojniejszego i najczcigodniejszego pana Karola, kardynała Świętego Kościoła Rzymskiego, Wojtyły, który przybrał sobie imię Jan Paweł drugi.
Habemus Papam. Mamy papieża. Dla nas, Polaków, to było wielkie wydarzenie. I było tak, aż do Wigilii Święta Bożego Miłosierdzia, które w tym roku przypadało drugiego kwietnia. I tak było do godziny dwudziestej pierwszej trzydzieści siedem, kiedy go zabrakło.
Czego zabrakło? Przecież dla ludzi wierzących nie odszedł. Jak powiedział kardynał Joseph Ratzinger, papież Benedykt szesnasty, możemy być pewni, że nasz umiłowany papież stoi obecnie w oknie domu Ojca, spogląda na nas i nam błogosławi.
Tak, Jan Paweł drugi żyje nadal, choć inaczej niż my. Jak sam pisał w tryptyku rzymskim, nie wszystek umrę. Wsłuchajmy się we fragmenty tryptyku rzymskiego. Recytuje Amelka.
W Kaplicy Sykstyńskiej artysta umieścił sąd. W tym wnętrzu sąd dominuje nad wszystkim. Oto kres niewidzialny stał się tutaj przejmująco widzialny. Kres i zarazem szczyt przejrzystości. Taka jest droga pokoleń. Non omnis moriar. Nie wszystek umrę. To, co we mnie niezniszczalne, teraz staje twarzą w twarz z tym, który jest.
W naszej kawiarence gościmy dziś przyjaciół Jana Pawła drugiego, panią Halinę, z którą Karol grywał w szkolnym teatrze, panią Annę, która jako studentka uczestniczyła w wyprawach turystycznych organizowanych przez księdza Wojtyłę oraz pana Dominika z Wadowic.
Wadowice to miasto, gdzie wszystko się zaczęło.
Tu, w tym mieście, w Wadowicach wszystko się zaczęło. I życie się zaczęło, i szkoła się zaczęła, i teatr się zaczął, i kapłaństwo się zaczęło. A więc tam jest ulica Mickiewicza, tam jest Zatorska, tu jest Krakowska, tam jest dawny zbożny rynek dawny, tam jest Choczęta, a tam za nami Skała. W tamtym domu mieszkał Jurek Lukier, a tam cukiernia. Po maturze chodziliśmy na kremówki.
Oj, chodziło się na kremówki, chodziło.
Zaba- zapraszamy wobec tego na kremówki, które serwuje szef kawiarni.
Wadowice, rok dwudziesty, Emi rodzi syna. Szkoła, teatr i kapłaństwo tutaj się zaczyna. Pierwsze mecze, pierwsze smutki w gimnazjum klasówki. Po maturze z kolegami wypad
Na kremówki.
Nie ma lepszego od Jana Pawła drugiego. Nie ma lepszego od Jana Pawła drugiego. W Niegowici i Krakowie posługę zaczyna, najpierw biskup, potem arcy i w końcu kardynał. Przyjaciele czują w sercu, że ciąg dalszy będzie. Paweł szósty siedzi wtedy na Piotra urzędzie. Nie ma lepszego od Jana Pawła drugiego. Nie ma lepszego od Jana Pawła drugiego.
Całą drogę życia oddał Lolek swemu panu. Wnet go droga ta zawiedzie aż do Watykanu. szesnastego października siedem osiem roku słyszy świat i doznaje szoku.
Habemus papam.
Nie ma lepszego od Jana Pawła drugiego. Nie ma lepszego od Jana Pawła drugiego. Papież Polak ma pomysły, nowy duch się budzi. Nie chce siedzieć w Watykanie, ciągnie go do ludzi. Pielgrzymuje, przełamuje i wyzwania stawia. Wszyscy widzą, jak oblicze ziemi się odnawia. Nie ma lepszego od Jana Pawła drugiego. Nie ma lepszego od Jana Pawła drugiego.
trzynastego maja cały świat oddech wstrzymuje, Ali w stronę Jana Pawła pistolet kieruje. Matka Boża miała tutaj plany widać własne. Totus tuus i wszystko staje się zupełnie jasne.
Nie ma lepszego od Jana Pawła drugiego. Nie ma lepszego od Jana Pawła drugiego. Dwa tysiące pięć to kwiecień, Bóg sam decyduje. Świat się modli, gdy Jan Paweł niebo obejmuje. Pontyfikat się nie kończy, dobrze o tym wiecie. Papież dalej pielgrzymuje, lecz na tamtym świecie.
Nie ma lepszego od Jana Pawła drugiego. Nie ma lepszego od Jana Pawła drugiego.
Karol Wojtyła urodził się w Wadowicach osiemnastego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego roku.
Jan Paweł drugi tak wspomina ten czas.
Urodziłem się w tym czasie, kiedy bolszewicy szli na Warszawę. Polska była zagrożona. Wtedy się urodziłem i wtedy też mnie ochrzczono tym imieniem, które niosę z sobą przez całe życie. Na imię mam Karol.
Jak Państwo wspominają Karola Lolka?
Młody Wojtyła był niezwykle przystojny. Za tym wysokim, wysportowanym i dobrze zbudowanym młodzieńcem oglądały się wszystkie panny w Wadowicach. Pamiętam Karola jako spokojnego i poważnego chłopca, ale kiedyś przyszło mu zagrać rolę Gucia w Ślubach panieńskich Aleksandra Fredry. Zagrał tak dobrze, że sala długo biła brawo.
Karol nie dawał ściągać na klasówkach. W każdej, nawet najbardziej błahej sprawie chciał być uczciwy. Kiedy ktoś potrzebował pomocy, mógł całymi godzinami tłum- objaśniać wzór na fizykę lub tłumaczyć zadanie z matematyki.
Myślę, że całe jego życie, od dzieciństwa aż po odejście, było realizacją słów Ewangelii, szczególnie tych zapisanych przez świętego Jana.
Przypominają mi się też jedne z ostatnich słów wypowiedziane przez naszego wielkiego rodaka do Panny Kalwaryjskiej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku.
Tobie oddaję wszystkie owoce mego życia i posługi. Tobie zawierzam losy Kościoła. Tobie polecam mój naród. Tobie ufam i Tobie raz jeszcze wyznaję. Totus tuus, Maria. Totus tuus. Amen.
I my, za Janem Pawłem drugim, powtarzamy codziennie: Totus tuus, Maryja.
Czas kapłaństwa, które rozpoczęło się nietypowo, bo w uroczystość Wszystkich Świętych pierwszego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, wiąże się nierozerwalnie z młodzieżą, z którą często wędrował po szlakach turystycznych. Jakie pani, pani Anno, ma wspomnienia z tego czasu?
Podczas wypraw turystycznych ksiądz Karol Wojtyła zwany był przez nas wujkiem. Uczył nas refleksji nad życiem, ale kiedy trzeba było, rozbawiał nas układanymi wierszykami. Pamiętam, jak na wakacjach w Bieszczadach zarecytował oto taki dwuwiersz. Rano mnie chwalą, wieczorem mnie ganią i jak tu można wierzyć tym paniom? A po wakacjach miałam rozpocząć pracę jako nauczycielka w szkole. Ksiądz Karol Wojtyła podarował mi notes z dedykacją. W tym notesie nie pisz dwójek, oto prosił cię dziś wujek. Do dziś mam ten notes, nie ma w nim żadnej dwój.
Wierszyki do różnych sytuacji układał również będąc biskupem i kardynałem. Kiedyś, kiedy wyjeżdżaliśmy na narty do Zakopanego, zatrzymał się w klasztorze sióstr Urszulanek i dokuczał jednej z sióstr o imieniu Alfonsa wymyślonym przez siebie wierszykiem: Siostra Alfonsa na mnie się dąsa.
Słyszałem góralską kapelę. To czas, aby wspomnieć, że nasz wielki rodak był człowiekiem gór.
Kardynał Wojtyła lubił jeździć na nartach w sportowym ubraniu. Było to bardzo nietypowe w tamtych czasach. Ksiądz, biskup, kardynał i narty? Pewnego razu zapytano Karola Wojtyłę, czy wypada, aby kardynał jeździł na nartach. Uśmiechnął się i odparł, co nie wypada kardynałowi, to źle jeździć na nartach.
Kiedyś, po długiej, wyczerpującej jeździe na nartach, ksiądz Karol Wojtyła wstąpił do jakiegoś gazdy na mleko.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Można spocząć.
Można. Macie trochę mleka. A skąd wyś ta są?
A z Krakowa.
A coście wy za jedni?
A kardynał.
Góral, zmylony świeckim strojem, w dodatku widział, jak jego gość doskonale jeździ na nartach, ani przez chwilę nie, by, nie przypuszczałby, że to może być tak wysoki dostojnik kościelny.
Jak wyś ta są biskupem, to joje papieżem.
Kardynał Wojtyła, gdy został papieżem, nie stracił poczucia humoru, którym zdobywał ludzkie serca. Świadczą o tym niezliczone anegdoty z Watykanu.
Jest ich bardzo dużo. Jedna z nich opowiada o włoskim biskupie, który chciał się nauczyć polskiego. Nauka była jednak tak pospieszna, że kiedy chciał się pochwalić nową umiejętnością przed Ojcem Świętym, coś mu się pomyliło i zamiast jak się czuje papież, rzekł jak się czuje piesek. Papież spojrzał na niego zdumiony, po czym odpalił. Hał, hał!
A pewnego razu, gdy siostra zakonna spóźniła się do pracy i przyszła po dziewiątej, zamiast nagany usłyszała z jego ust słowa znanej piosenki. Umówiłem się z nią na dziewiątą, tak mi do niej tęskno już.
Papież lubił śpiewać, na przykład O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś. Czy znasz to, Klaudio?
Oczywiście, to pieśń Barka. Można dziś powiedzieć, że to papieska pieśń. On sam tak ją wspomina.
Właśnie ta pieśń wyprowadziła mnie z ojczyzny. Miałem ją w uszach, kiedy słyszałem wyrok konklawe. Z nią nie rozstawałem się przez wszystkie te lata. Była jakimś ukrytym tchnieniem ojczyzny.
Śpiewali ją zawsze pielgrzymi, spotykający się z papieżem.
Pan kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim, by łowić serca słów Bożych prawdą. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. Jestem ubogim człowiekiem, moim skarbem są ręce gotowe do pracy z Tobą i czyste serce. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. Ty potrzebujesz mych dłoni, mego serca, młodego zapałem, mych kropli potu i samotności. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją Pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. Dziś wypłyniemy już razem łowić serca na morzach dusz ludzkich, Twej prawdy siecią i słowem życia. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów.
Wspomnieliśmy o ojczyźnie.
Jan Paweł drugi był wielkim patriotą. Każdego dnia modlił się za ojczyznę, gdyż była ona dla niego jak matka.
Posłuchajmy fragmentu powitania wygłoszonego w Warszawie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim.
Wołam, ja, syn polskiej ziemi, a zarazem ja, Jan Paweł drugi, papież, wołam z całej głębi tego tysiąclecia. Wołam w przeddzień święta zesłania, wołam wraz z wami wszystkimi. Niech stąpi duch Twój, niech stąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi.
Jan Paweł drugi w swoich wierszach pisał o ojczyźnie.
Rozważania kardynała Karola Wojtyły o ojczyźnie prezentuje Amelka.
Ojczyzna. Kiedy myślę, wówczas wyrażam siebie i zakorzeniam. Mówi mi o tym serce, jakby ukryta granica, która ze mnie przebiega ku innym, aby wszystkich ogarniać w przeszłość, dawniejszą niż każdy z nas. Z niej się wyłaniam, gdy myślę ojczyzna, by zamknąć ją w sobie jak skarb.
Ojczyzna, kiedy myślę, słyszę jeszcze dźwięk kosy, gdy uderza o ścianę pszenicy, łącząc się w jeden profil z jasnością nieboskłonu. Ojczyzna, wyzwanie tej ziemi rzucone przodkom i nam, by stanowić o wspólnym dobru i mową własną jak sztandar wyśpiewać dzieje. Ojczyzna, kiedy myślę.
Należy też wspomnieć, że Jan Paweł drugi był człowiekiem kochającym dzieci i młodzież.
Dla Ojca Świętego było to oczywiste, że ich kochał, a oni wyczuwali to i garnęli się do niego.
Młodzi ludzie zawsze byli dla niego nadzieją. Byli żyzną glebą, na której wyrasta zasiane przez serce ziarno.
Wysłuchajmy fragment homilii wygłoszonej dla młodzieży w Gdańsku w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku.
Musicie od siebie wymagać, nawet gdyby inni od was nie wymagali. Każdy z was, młodzi przyjaciele, znajduje też w życiu jakieś swoje Westerplatte, jakiś wymiar zadań, które musi podjąć i wypełnić, jakąś słuszną sprawę, o którą nie można nie walczyć, jakiś obowiązek, powinność, od której nie można się uchylić, nie można zdezerterować, wreszcie jakiś porządek prawd i wartości, które trzeba utrzymać i obronić. Tak jak to Westerplatte, w sobie i wokół siebie, tak bronić dla siebie i dla innych.
Na koniec ponownie zadajmy pytanie, kim był Jan Paweł drugi?
Mówiliśmy, że Jan Paweł drugi był synem Maryi. Był patriotą miłującym ojczyznę, kochającym jej przyrodę, szczególnie góry. Był człowiekiem, który z troską patrzył na dzieci i młodzież. Ale w tym wszystkim nie możemy zapomnieć, że był to przede wszystkim człowiek modlitwy.
Jan Paweł drugi to człowiek modlitwy, a my możemy brać przykład od niego.
Kiedy wiedza kosztuje, a nam siły brakuje, wymagamy od siebie, ja nie Pawle dla ciebie. Kiedy jesteśmy słabi i świat próżny nas wabi, wymagamy od siebie, ja nie Pawle dla ciebie. Kiedy łatwiej się schować, niż bliźniego ratować, wymagamy od siebie, ja nie Pawle dla ciebie.
Pomóż patronie wielki, pokonywać trud wszelki, nie wzrastamy w mądrości ludzkiej, brońmy godności. Pomóż patronie wielki, pokonywać trud wszelki, nie wzrastamy w mądrości ludzkiej, brońmy godności.
The truth.